Studiuj, mieszkaj i pracuj w całej Europie to tytuł konferencji zorganizowanej w Wyższej Szkole Ekonomii i Prawa w Kielcach w ramach projektu Unia bez barier. W panelu dyskusyjnym konferencji wzięła udział poseł do Parlamentu Europejskiego Róża Thun.
Unia Europejska powstała, powinniśmy w niej swobodnie funkcjonować. Ona jest wypełniona barierami.
Europosłanka wymieniła m.in. trudności w zakładaniu kont bankowych, dokonywaniu zakupów w internecie czy uznawaniu podpisu elektronicznego.
I wiele takich rzeczy, ja zajmuję się bardzo intensywnie roamingiem. Jeżeli nie mamy granic na tym rynku wewnętrznym w Unii Europejskiej, to właściwie dlaczego ledwo przejeżdżamy przez granicę, to musimy płacić roaming. Państwo widzą, że jednak on schodzi, stopniowo spada i walczyć będziemy o to dalej, żeby on dalej spadał.
Inną pozytywną zmianę legislacyjną w Unii Europejskiej wymienił prezes Targów Kielce Andrzej Mochoń.
Jeszcze do niedawna mogłem przywieźć z zagranicy tylko dwie butelki czerwonego wina. Teraz można przywieźć 96 litrów wina na osobę. Jeszcze nigdy nie wykorzystałem tego, ale zawsze te 30 czy 40 butelek przywożę.
Ale
Europosłanka zachęcała do udziału w procesie zmian w prawie unijnym zmierzających do pełnej realizacji postulatu swobodnego przepływu osób, usług, towarów i kapitału.
teraz jeszcze mówię o piątej takiej swobodzie, o przepływie wiedzy. My w tym jednolitym rynku, którym tak chciałabym, żeby Państwo się interesowali, mamy bardzo konkretne rzeczy do zrobienia, ale one w znacznym stopniu zależą, sukces ich bardzo zależy od aktywności obywateli. Legislacja dotycząca rynku wewnętrznego odbija się na naszym codziennym życiu dosłownie codziennie.
Okazję do przyspieszenia w dziedzinie procesów integracyjnych posłanka widzi w tym, że
Przejmujemy prezydencję w najbliższych dniach, już na dniach można liczyć. I rzeczywiście jesteśmy w takim okresie, kiedy Unia Europejska bardzo potrzebuje naszej energii, zaangażowania i entuzjazmu. Ja to słyszę w Brukseli codziennie. I ponieważ Polska ma opinię kraju, który się niezwykle szybko zmienia, to dokładnie w tej dziedzinie i Polska się wychodzi dzisiaj jako kraj niezwykle elastyczny, zmieniający się, przedsiębiorczy i tak dalej, właśnie bez tego lęku, że coś się u nas mogło przypadkiem zmienić, nie takim skostniałym, to wielkie nadzieje są co do tego, że my wejdziemy w to i zharmonizujemy różne rzeczy.
brak działań harmonizujących rynek europejski rodzi pewne zagrożenia.
Musimy ciągle o tym pamiętać, że jeżeli my nie idziemy do przodu, nie likwidujemy tych barier coraz dalej, nie kontynuujemy tego procesu integracji, no to cała ta konstrukcja nie jest wieczna.
Polska przejmuje prezydencję w Unii Europejskiej 1 lipca na okres 6 miesięcy.